Witam wszystkich. Dzisiaj krótki film o tym, jak się umówić na spotkanie porządnie. Więc jak już mamy naszą listę, wybieramy najlepszych znajomych, ludzi, do których mamy zaufanie. I tak szczerze, najlepiej z nimi na spotkanie się umówić dokładnie tak, jak się umawiamy z nimi na jakiekolwiek piwa, grille i tak dalej, kawy, wyjścia do kina i tak dalej. O co chodzi? Większość ludzi popełnia podstawowy, bardzo poważny błąd. Chce coś sprzedać przez telefon, bądź też chce przedstawić informację przez telefon. Jest to bardzo ciężkie, stąd zawsze lepiej zrobić to osobiście. W ogóle jest taki czas, że ludzie na skróty chodzą, chcą się na skróty dorabiać, chcą się na skróty promować, na skróty otwierać firmy, zarabiać pieniądze na skróty i tak dalej. I to najczęściej nie działa tak jak trzeba. I wychodzą ludzie jak Zabłocki na mydle. Ale w czym rzecz? Telefon ma służyć nam jedynie do umówienia się. Spytajcie się swoich mam, jak w 84 roku przykładowo, czy w 76 używało się telefonu. Może to dla części was być niepojęte, że w ogóle komórek na przykład nie było, a żeby zamówić międzymiastową, to trzeba było czekać często 3 dni. Ja miałem rodzinę w Gliwicach, to szliśmy na pocztę i czekaliśmy kilka godzin za to, że nas pani połączyła. I z reguły po 5 minutach byliśmy rozłączani. W związku z czym pamiętajcie, telefon służy do umawiania. Kiedyś się nie wywodziło przez telefon, bo kosztował bardzo dużo i były problemy techniczne, żeby się z kimś w ogóle połączyć. Więc my mamy się umówić. No i jak się umawiamy? No, jak masz do kogoś zaufanie, ktoś ma do ciebie zaufanie, to dzwonisz. Cześć, dzwonię w ważnej sprawie. No bo czy sprawa twojego i jego przyszłego może zarabiania pieniędzy to nie jest ważna? A czy sprawa zdrowia nie jest ważna? A czy sprawa na przykład dobrych kosmetyków, które oferujesz, nie jest ważna? No jest ważna. Więc dzwonię i mówię, cześć, dzwonię do ciebie krótko, ale w ważnej sprawie. Dzwonię krótko, ale w ważnej sprawie. To krótko powoduje, że on mi nie będzie się wynurzał tam 20 minut, o co chodzi, tylko będzie słuchał. Krótko, ale ważne. O, proste, proste. Więc dzwonię do ciebie krótko, ale w ważnej sprawie. Powiedz mi, czy możesz rozmawiać.
Bo dużo ludzi się nie pyta, a potem się umawiają ze mną, a ja akurat na spotkaniu jestem gdzieś i nie mogę rozmawiać, albo w ogóle jestem, nie wiem, zdobywam Mount Everest, a on mi dzwoni i umawia się ze mną na spotkanie, więc możesz rozmawiać i nie pytajcie się, kochani, to jest zabronione. Pytanie, czy ci nie przeszkadzam? Ponieważ nas mózg nie rozpoznaje nie, to każdy od razu podświadomie czuje, że my mu przeszkadzamy. Tolek Małek, pamiętam zawsze jak do niego dzwoniłem, to go pytałem, czy ja ci nie przeszkadzam i on mi zawsze mówił, że przeszkadzam. No i trzeba było zadzwonić później. I po czym za którymś razem spytałem go, czy może porozmawiać i oczywiście mógł. I śmiał się bardzo, bo właśnie doszedł do tego, że ja doszedłem do tego, że no nie pyta się, nie przeszkadzam. Nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzam. Straszne. Dywersję sobie sami robimy tym. Więc możesz rozmawiać, pamiętajcie, możesz rozmawiać. No i ktoś ci powie mogę. No to super. Powiedz mi, masz czas jutro o 17 czy pojutrze o 18? Albo jeszcze lepsze pytanie. To jest najlepsze pytanie na świecie, jakie można zadać. Słuchaj, co robisz jutro o 17 albo pojutrze o 18? No nie wiem, ale o co chodzi? No nie, no to powiedz mi, co robisz. No nic. No to super, to musimy się spotkać. To co, jutro 17. I tyle. No i co on ci ma odpowiedzieć, jak ci powiedział, że nic nie robi, a się z tobą zna i się z nim spotykasz? No powie ci, no dobra, może ci powiedzieć, o co chodzi. To powiesz, to ja ci wytłumaczę wszystko, jak się zobaczymy. A możesz sprawić, żeby żona była? Jest w domu też. No jest. No to poproś ją, żeby też była. No ale o co chodzi? Wszystko się jutro dowiesz, o co chodzi, tylko sprawisz, żeby żona też była? No tak. No i super. No to jesteśmy umówieni, to się wszystko jutro dowiesz. I tyle. Tak wygląda umówienie się w networku, czy w Akunie, czy gdziekolwiek indziej, podejrzewam też. W jakiejkolwiek firmie. Nie ma firm networkowych, które przez telefon sprzedają produkt, ponieważ my musimy pójść i dokładnie przedstawić informację. A jak się ktoś spyta, jak coś smakuje, no to będzie lipa, żeby to przelać przez telefon. Tak samo wyrysować system zniżek, czy plan marketingowy wytłumaczyć. Więc pamiętajcie, trzeba pójść na spotkanie i przekazać informacje osobiście. I wtedy oni mogą to chcieć kupić, albo mogą nie chcieć tego kupić. Tak wygląda umówienie się w networku. Cześć, dzwonię do ciebie krótko, ale w ważnej sprawie. Możesz rozmawiać? Tak. A powiedz mi, co robisz jutro o 17 albo pojutrze tak 18? No nic. Albo nie wiem, ale o co chodzi, nie? No już ci mówię, o co chodzi, tylko mi powiedz, co ty robisz w domu. Jesteś wolny, zajęty? No wolny. No to super.
No to musimy się spotkać. Jutro, słuchaj, 17, 40 minut. A co żona robi? No ale o co chodzi? Już ci mówię, o co chodzi, tylko mi powiedz, co żona robi. Może też być? No może, a zrobisz nam kawę? No zrobię kawę. No to super, to jesteśmy umówieni. To pa. My się tak z ludźmi umawiamy. No jak wy się umawiacie na piwo? Cześć Radku, dzwonię do ciebie. Krótko, ale w ważnej sprawie. Bo słuchaj, chciałbym się z tobą umówić na piwo, bo czytałem dzisiaj gazetę i w gazecie przeczytałem, że nasz klub sportowy to kupił zawodnika. I ten zawodnik będzie grał w naszym klubie sportowym, Radku, sobie wyobraź. I chciałem się z tobą umówić na piwo, żeby ci o tym opowiedzieć. A umawiacie się tak na piwo? Nie. Umawiacie się na piwo dzwoniąc. Cześć Radek, lecisz na piwo ze mną? Wpadniemy do pubu na piwo? Albo kiedy wyjdziemy na piwo? No i nie tłumaczymy ludziom, po jakiego wała my na to piwo chcemy iść, prawda? Więc tak samo róbmy to w networku. To się niczym nie różni od umówienia się na piwo czy na cokolwiek innego, tylko pamiętajcie, podkreślcie, że sprawa jest ważna, bo ludzie was będą inaczej odbierać. Sprawa jest ważna, krótko ważna. I tyle. Proste w sumie, nie? A każdy się tego boi, ja też. A co ciekawe, nie miałem problemu umawiać się nigdy jako handlowiec swego czasu, czy właściciel swojej firmy z zupełnie obcymi ludźmi w celach robienia biznesu. A z tymi znajomymi to też miałem problem, także zero stresu, kochani. I pamiętajcie, jak macie duży stres z tym i czy palicie, czy boicie się, że spalicie te rozmowy telefoniczne, to pamiętajcie, od tego jest wasz sponsor w jakiejkolwiek firmie, żeby pomóc wam poumawiać się z ludźmi. Jak wasz sponsor nie chce pomóc wam umówić się z waszymi ludźmi, to zmieńcie sponsora autentycznie. Albo idźcie do jego upline'a, bo wasz sponsor nie jest przygotowany jeszcze do bycia menadżerem. On ma za zadanie wam pomóc umówić się przynajmniej ten jeden, dwa razy. Czyli siadamy, spotykamy się, wyciągamy listę. Oczywiście jak nie macie listy, to sponsor jest rozgrzeszony. Póki nie ma listy, ja też nie siadam i nie pomagam. I mamy z tej listy wybrany top 20 i dzwonimy razem. Pokażę Ci najpierw, jak to się robi i potem zadzwonimy sobie na sucho. Potem ja dziś zadzwonię, umówię spotkanie, żebyś się jeszcze osłuchał i wykonujesz telefon. A ja jestem od tego, żeby Ci przerwać. Jak już widzę, że się łamiesz, ktoś cię tam ciągnie za ten język, a ty już chcesz zacząć mówić, o co chodzi i jaki to dobry produkt i ile to ziół zawiera, to ja wtedy mogę zawsze wrzasnąć: Adam!
Pali się czajnik! Zapomniałeś czajnik wyłączyć, chodź tu do kuchni! No i wtedy oczywiście możesz powiedzieć, słuchaj stary, kończę, zadzwonię później, bo czajnik mi się jara w kuchni. Na razie! I po to jest też sponsor. Co mnie czekało w życiu. <laughs> Ale zawsze warto pomóc ludziom. Pozdrowienia.